Gantar ma już całkiem sporą liczbę jednostek. Jest tu paru tych zilotów, no co prawda, o i +1, więc no to jest już niezła, niezła siła, chociaż aj, nie wiem, jednak za mało. Troszkę jeszcze paru tych zilotów by się przydało i wtedy rzeczywiście można byłoby zaryzykować atak. Tymczasem aj, to będzie wyjątkowo, wyjątkowo bolesny moment dla Protossa. I już pierwsza salwa w tej chwili, no nie wiem jak Gantar zamierza sobie poradzić z tym zagrożeniem. No jedyne wyjście w zniszczeniu Engineering Bay, no już niestety nie. Teraz zauważmy, jak czasem dziwnie rozciąga się ten zasięg jednostek. No teraz jeszcze dobudowuje Krabat wieżyczkę, tak więc dojście nie będzie takie proste. Gdyby Protoss wcześniej usunął te minerały, byłoby dużo lepiej. No ale jeszcze tutaj Nexus jest do zniszczenia, więc bolesna, bolesna strata i nie wiem, czy naprawdę Protoss podniesie się po tym wszystkim, chociaż udało się założyć drugiego expa. Gdyby nie ten moment, naprawdę wyszedłby na prowadzenie tutaj Gantar, a tymczasem ani w jedną, ani w drugą stronę przedrzeć się nie sposób, więc ta sytuacja skłania jednak ku myśli, że Protoss tej rozgrywki nie urwie. Tym bardziej, że już rozpoczyna się stawianie pola minowego, co kompletnie, kompletnie przeszkodzi w jakichkolwiek działaniach. Porównam jeszcze limity. No, Krabat znacznie więcej jednostek posiada. To jest 70 do 105, więc a i bardzo, bardzo dobrze tutaj wleciał tymi zilotami, choć no, mówię, za mało ich było, żeby tak naprawdę pokazali, na co ich stać. Teraz źle, że draguny atakują wolczury zamiast czołg, ale wreszcie, wreszcie udało się tutaj posprzątać trochę, niestety, aj miny, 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 niedobrze. Niedobrze się stało i no, Gantar roztrwonił tą przewagę, jaką dało mu natarcie. No, co jest, mówię, wielką, wielką szkodą. Strasznie późno Krabat teraz zareagował na ten sprytny, szybki atak Protossa, w związku z czym czołgi już nie będą stanowiły tutaj zagrożenia. I no, nie było to dobre w wykonaniu Terrana. Tym bardziej, że trzymał w szachu Gantara. A takie zagrania często później mszczą się w kolejnych etapach gry. No teraz znowu te wolczury tutaj strasznie, strasznie, jak prawdziwe sępy po mapie, no niemalże latają.
Więc ach, teraz strasznie też widać dużą, dużą ilość vulturów. Stawia na nie obecnie Krabat. No, czołgi, odbudowanie armii na czołgach byłoby zbyt czasochłonne i podejrzewam, że Terran przy odrobinie nieszczęścia, pecha mógłby nie dożyć tego momentu. Więc nie dziwi to posunięcie. Teraz zajęcie kolejnego expa. Sporo, sporo min. Te draguny no nie dadzą sobie rady, nie dadzą sobie niestety rady. Ojej, naprawdę ogromna ilość, ogromna ilość min była, ale udało się je ściągnąć, co prawda za cenę dwóch dragunów. No, wymiana taka sobie, szczerze mówiąc, przynajmniej tyle udało się w ten sposób osiągnąć, że zablokowany został na chwilę dostęp do tego expa. Poleciały skany, teraz chyba będzie się przymierzał znów do odbicia swojego naturala Protoss. No i co na tej mapie mógłby zagrać, gdyby naprawdę chciał dać teraz w kość Terranowi, poszedłby w kariery. Gdyby... No tyle, że podejrzewam, że zostanie przy armii naziemnej, wykluczając nawet Templarów. A szkoda, a szkoda. Ponieważ takie wzmocnienie często również bywa kluczowe, kilka dobrze rzuconych stormów i także mamy odmienione losy bitwy. Więc no, warto jednak pokusić się o czasem takie rozwiązania, mimo że wymagają one dużo, dużo ostrożniejszej kontroli. No oraz czyszczenie znowu z tych min. Troszkę nie w porę jednak Terran zaczął je stawiać, bo należałoby tym zająć się właśnie w chwili, kiedy draguny zaczęłyby atakować, żeby miały się czym zająć, żeby odciągnąć ten ogień od czołgów i od reszty swoich jednostek, a tymczasem takie to było trochę na odczepnego. Szczerze mówiąc, nie wiem, czego spodziewał się Krabat po takim użyciu swoich vulturów. No teraz wygląda na to, że Protoss przymierza się do Cannon Rusha. <laughs> Tak jest, to jest <laughs> nie, po prostu niemożliwe. <laughs> Ale jednak będzie starał się tutaj coś takiego zrobić. Myślałem przez chwilę, że Krabat odsunie swoje SCV. Tymczasem nie! Uuu, dobra reakcja. Ciekawy plan Gantara, ale no wykonanie jednak kulało. Mógł zrobić to troszkę wcześniej. Teraz no nie miało to z większych szans powodzenia.
Znów skany na takie przedpole, znów strasznie mała ilość jednostek Protossa. Obawiam się, że to w końcu naprawdę, bardziej, że już dwukrotna przewaga Krabata. To się nie skończy dobrze, tak jak mówiłem, no Destination dla Terrana, który będzie umiał poprowadzić rozgrywkę, jest mapą bardzo dobrą. No a Protoss z kolei postawiony w tak niewygodnej sytuacji, ach, no nie będzie miał nawet okazji się specjalnie wykazać. Teraz mały odwrót. Widać, nie chce jeszcze podejmować bitwy. Gantar zresztą nie dziwię się temu, ponieważ tutaj naprawdę dużo, dużo sił zgromadził Terran i naprawdę brakuje tutaj właśnie stormów, żeby troszkę uprzykrzyć życie tym wolczorom. Więc no, można powiedzieć, że ta rozgrywka nie skończy się dobrze dla Protossa. Zresztą tutaj znów stracił bardzo mocno Gantar. Gdzieś zaginęła ta jego umiejętność prowadzenia bitew. Teraz tak jakby małe próby bombardowania tymi zilotami, ale chyba nieudane. Zobaczymy zresztą za chwilę. Shuttle już się zbliża teraz. Przytomnie rozsiege'ował swoje czołgi Terran. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o bombardowania. A teraz jeszcze jeden probek. Probe. Gdzież on się tutaj skrada? Gdzież on się skrada? Przeleciał w zasadzie niezauważony i znów naciera ten Terran. Ach, jakiż nieustępliwy jest Krabat, chyba czuje zwycięstwo. Pojawił się shuttle, ale no, nie wiem po co ci ziloci tutaj zostali wypuszczeni, ponieważ to było zupełnie bez sensu. Teraz pojawił się jeszcze Goliath z ulepszeniem zasięgu, więc shuttle nie miał najmniejszych szans, żeby uciec. I no, naprawdę sytuacja wygląda tragicznie, tragicznie dla Protossa. Teraz już nawet nie siege'uje swoich czołgów, a nie jednak zdecydował się na ten ruch. Widzicie, jak w mgnieniu oka dosłownie giną te struktury w takiej konfiguracji. No i Protoss nie ma już odpowiedzi na te działania Terrana, więc czekamy już w zasadzie tylko na GG i na trzecią rozgrywkę, która zadecyduje o przebiegu. Wciąż jeszcze Protoss utrzymuje się tutaj troszkę przy życiu, no ale widzimy, że to nie ma większego sensu. No, Gantar zagrał troszkę bez życia tutaj. Ani niezbyt przekonujące były te pierwsze ataki. No już utrata naturala była kompletnie, kompletnie farsą w sumie. I potem naprawdę nie miał się już jak podnieść, więc jest GG i koniec tej drugiej gry.